Każdą większą pierś przekrawam w poprzek na dwie części. Teraz każdy jeden kotlet będziemy rozbijać. Niektórzy przykrywają woreczkiem foliowym, żeby mięso nie rozpryskiwało się na boki, nie kaleczyło, a ja wkładam go do środka. Tak delikatnie, żeby nie porobić dziur, bo później masełko wypłynie. Kotlety są rozbite, posolę, popieprzę, delikatnie posmaruję musztardą. Masło obtoczone w kopereczku kładziemy na środek. Kto nie lubi koperku, może zrobić zieloną pietruszką, z jakimiś ziołami, jak kto lubi, ale prawidłowo powinno być w koperku. Przygotowane kotlety będziemy zawijać. No i tak przygotowane kotlety obtoczę w mące, w jajku rozkłóconym, takim rozbitym i w bułce tartej. Zabieram kotleta do mąki, w bułce, w jajku, tak. I na koniec wkładamy go do bułki tartej. Tak jak są zrobione, opanierowane, to tym, gdzie jest zawinięte, zawsze ta strona jedna to do dołu, żeby się zasklepiło. I tak się smaży. Zawsze tą stroną, gdzie jest założony, to tą pierwszą stroną się smaży na patelnię do tłuszczu się wkłada.
Rozgrzeję ją, wleję oleju i włożę kotlety, bo to w większej ilości się smaży.
Aha, że musi być więcej tego oleju.
Tak. No i wkładam kotlety i smażę od pierwsze od tej strony, gdzie jest ta zakładka taka, żeby się zamknęły dobrze. Później jak jest zrumienione, przewracam na drugą stronę i jeszcze na boki. 4 razy go obracam i on jest wtedy zrumieniony ze wszystkich stron. Jak jest tak usmażony, to wyłączę gaz albo przełożę je do miseczki. Jakbym więcej smażyła, przykrywam i one dochodzą, tak jak bewsztyki się smaży. Bo bewsztyk też jak smażysz po jednej stronie ze 2-3 minuty, to później przykrywasz, żeby w środku nie było krwi. Żeby był różowy tylko. Zobacz, jaki ładniutki.